Cześć, mam na imię Franek Rumak i jest już rano, więc pora wstać. Budzi mnie pasja. Jeżeli tutaj jesteś, to zapewne obserwujesz mnie na InstaGramie i w większej lub mniejszej części znasz moją historię, to co tutaj robię, co sobą reprezentuję i w co wierzę. Jeżeli nie, to zapraszam na mój pierwszy filmik na kanale o tytule „Kim jestem? Moja historia”. Tym filmikiem otwieram serię wideoblogów, w których będę pokazywać, jak z takiego magii staję się pełnoprawnym sportowcem. Lepszym lub gorszym, ale takim, który dzięki swojej cierpliwości, upartości oraz determinacji będzie dążyć do spełnienia własnych marzeń, które według wielu lekarzy są niemożliwe do zrealizowania. A więc zacznijmy od początku. To, że miałem raka, już wiecie. 2 lata w szpitalu, 3 cykle chemii, kilka operacji i tak dalej.
Miałem strasznie mieszane uczucia.
Jednym słowem piekło. Było, minęło. Miało to miejsce na przełomie 2012 i 2013 roku, więc prawie 7 lat temu.
Nie wiedziałem, z czym to się je i nie wiedziałem, co mnie będzie czekać.
Po tym czasie kwalifikuję się jako zdrowy człowiek.
Nie bałem się o siebie,
A szansa nawrotu choroby jest tak nikła, jak szansa na to, że wygram Mistrzostwa Świata w żużlu.
ale bałem się, że moja rodzina może to jakoś odebrać w niewłaściwy sposób.
Wiadomo jednak, że nowotwór zostawił po sobie spustoszenie i nigdy nie będę w takiej kondycji jak przed chorobą.
Nie mogę służyć jako wojskowy.
Na pierwszym filmie mówiłem, że przez raka odebrano mi największe marzenie, jakim było dostanie się do Wyższej Szkoły Oficerskiej we Wrocławiu i zostanie oficerem w naszej armii. Przez to, że miałem orchidektomię, jestem niezdolny do służby jako zawodowy żołnierz.
Miałem takie jakby stany depresyjne.
Tak naprawdę to był pierwszy zadany mi cios. Następne miały miejsce później. Tak jak w roku 2013 zdrowie zaczęło mi się sypać, tak trwa to do tej pory. Nowotwór tylko zainicjował lawinę zdrowotnych nieszczęść, które mnie spotkały. Ale od początku. Wróćmy do czasu gimnazjum-licealnych i zadajmy sobie pytanie. Dlaczego przestałem trenować sporty walki, które tak bardzo kochałem i które mnie zafascynowały?
Dlaczego zostawiłem boks czy MMA i poszedłem na siłownię trenować ciało, jak i charakter? Znudziło mi się? Nie. W wieku 16 lat podczas walki bokserskiej przy uderzeniu lewego sierpowego pech chciał, że wypadł mi bark. Niby nic, ale jednak taki uraz powoduje, że coś podobnego może mieć miejsce w przyszłości. Nie było to wróżenie z fusów i lekarze po raz kolejny mieli rację. W tym roku podczas pracy jako ratownik wodny w Stanach po raz drugi wypadł mi bark. Pomijając ból, niezdolność do pracy i treningów przez pewien czas, to ten uraz zostawił swoje znamię na mojej psychice. Stwierdziłem, że jeżeli już drugi raz przechodzę przez dyslokację barku, to tak naprawdę nigdy nie będę w stanie wrócić do sportów uderzanych, bo każdy cios to jest ryzyko, że ten bark znowu mi wypadnie. Załamałem się. Nie pozwalało mi to spać. Sytuację z barkiem już znacie. To jest coś, co naprawdę mnie ogranicza psychicznie i paraliżuje mnie na samą myśl odnośnie kontuzji. Teraz moja wisienka na torcie, czyli coś, co sprawiło, że czuję się kaleką.
Some have said that I was given keys to the city.
W 2016 roku w święta wielkanocne połamano mi nogę. Mam blachę w piszczelu, co powoduje, że już nigdy nie będę tak sprawny jak przed wypadkiem. Lekarze oznajmili mi od razu. Żadnych sportów kontaktowych, ani takich, gdzie są dynamiczne zrywy, wysokie prawdopodobieństwo kontuzji. Gdy uraz się odnowi, to może to spowodować poważne komplikacje nawet przy chodzeniu. Warto wspomnieć, że w chwili obecnej czuję się, jakbym miał tak naprawdę półtora nogi. Nie umiem nawet dobrze stać na jednej nodze, nie wspominając już o kopaniu, które jest nieodłącznym elementem MMA. Dodam też, że jeszcze rok temu nie byłem w stanie pływać żabką. Ta noga jest moim utrapieniem. Czymś, co powoduje u mnie jeszcze większy paraliż niż uraz barku. Coś, co sprawia, że zaśnięcie sprawia mi ogromny trud. Coś, co śni mi się po nocach. Coś, o czym myślę od razu po przebudzeniu. Bo kostka jest tak sztywna, że ledwo chodzę. Uwierzcie mi, że mam cholerny problem ze spaniem. Problemy zdrowotne potrafią sprowadzić człowieka do parteru i zmieszać z błotem. Potrafią tak namieszać w psychice, że nawet najwięksi twardziele wymiękają. Zdrowie, a właściwie jego brak, to coś najgorszego, co może spotkać nas i naszych bliskich. Dlatego proszę, ale dbajmy o nie. Teraz już znacie moją historię. Czujecie mój strach i obawę. Wiecie, dlaczego przestałem trenować, dlaczego się wycofałem, dlaczego zrezygnowałem. Poddałem się w pewnym momencie. Przestałem gonić za marzeniami. Lekarze mówią wprost. Sztuki walki nigdy nie powinny mieć miejsca w twoim życiu.
Odebrano mi jedno marzenie. Odgórnie. Powiedziano mi, że nie jestem zdolny do zawodowej służby wojskowej. Miałem drugie, którego mi nie zabiorą. Dopóki nie spróbuję i na własnej skórze nie przekonam się, że przez moje urazy i problemy zdrowotne nie jestem w stanie walczyć, będę zasypiać i budzić się z myślą, że mogę. Poświęcę dużo, żeby być w stanie wrócić do sportu, jaki kocham, którym jest MMA. Rozpoczynam serię wideoblogów. Będą one świadectwem. Świadectwem i przykładem na to, że człowiek po przejściach, paraliżowany strachem i wielkimi obawami powrotu na szpitalne nosze, zaczyna gonić za swoimi marzeniami. Albo je dogoni, albo wróci do punktu wyjścia. Życie to sztuka wyborów, prób i podejmowania ryzyka. Do tej pory życie ze mną wygrywało. Czas na mój ruch. Czas na mój ruch.
I do this for a reason that they can't pretend to glean. I lose myself infused in something more than what they've seen. I'm not a slave to greed, I don't embrace your make-believe. I've never been for sale, no matter what they think I need. So let it be decreed, let this music serve the deed. Let it spread like a disease, let it spawn a noble seed. There's more than meets the eye, there's more than meets the price. If you can't see the sky, there's too much artificial light. I can't predict my path, but they can't fully see my past. I'm running from the flash, but heading straight inside the blast. A mountain full of ego built upon a heap of trash is exactly what you get when you can't fully do the math.
Bo pan ma 26 lat, to te zmiany zwyrodnieniowe są całkiem spore. Znaczy, że od jakiegoś czasu to biodro źle działa.
No właśnie, tak mi wszyscy mówią. No, tak już parę lat nie działa.
A tutaj cudowne zastrzyki w to nie pomogą.